Bym był zapomniał, więc na początek tego vloga serdeczne pozdrowienia dla Rado i Aliny. Rado, jak będziesz to oglądał, to zostaw tu swój komentarz. Pozdrawiam, życzę zdrowia. A, i przy okazji jeszcze kiedyś wspomnij może u siebie na kanale, kto powiedział, że tak nie do końca widzi to tak jak Jacek i że pozostajesz cały czas człowiekiem niewinnym. Mam w tym swój też udział w takim medialnym oczyszczeniu cię, w sensie takim, że powiedziałem to, zanim jeszcze ktoś w tej sprawie się odezwał. Tak chyba na drugi dzień zrobiłem tego vloga. Tak sobie przypominam. Cześć, witajcie na moim kanale. Kiedy sobie żartujemy, to sobie żartujemy, ale kiedy mówimy poważnie, to mówimy poważnie. I dzisiejszy vlog będzie jak najbardziej na poważnie. I od razu pozdrawiam pana Jacka z kanału JTO. Proszę zgłaszać, tym bardziej o naruszenie praw autorskich. Jak najbardziej oczywiście można zgłaszać. Tym bardziej, że ani tu pana nie pokażę, ani tutaj nikt pana nie usłyszy. Natomiast uważam, że bardzo ważne jest, aby ten vlog powstał. 2 lata temu nagrałem takiego vloga Drama Rado JTO. Ten vlog przez lata, jak na mój kanał, stary kanał, wstaje, zdobył 32 tysiące wyświetleń. Był to jeden z najbardziej merytorycznych vlogów na ówczesnym kanale. Tamtego vloga już nie ma, dlatego że został on usunięty za rzekome naruszenie praw autorskich. A wiecie, jak to się z YouTube'em można bawić. Odwołania. Albo ci uzna, albo ci nie uzna i można się tak przerzucać piłeczką ping-pongową i taki ping-pong sobie uprawiać. I albo uzna, albo nie, więc po prostu odpuściłem temat, najkrócej mówiąc. Natomiast, a może były to 23 tysiące, no w każdym razie jak na mój kanał wtedy i dzisiaj liczba do tej pory zupełnie nie osiągała. Wszystko zaczęło się od tego, że na JTO został wyemitowany taki live, który możecie sobie dalej na tym kanale zobaczyć. Nazywa się, cytuję, Rado poszukiwany przez policję, co Rado nawiał z Glasgow? Live. Nie nagrał, nawiał, nawywijał, to znaczy, że musiał potem uciekać, znaczy rzekomo, bo nigdzie nie uciekł. No ale taka była narracja. To był pierwszy live. I w tym live'ie ja od razu powiedziałem, że każdy jest niewinny do czasu udowodnienia mu winy. Opowiedziałem o całej historii. Ten live miał gdzieś koło... Znaczy ten live oryginalnie ma prawie godzinę, tam z paroma sekundami.
mniej, czyli prawie. Natomiast mój vlog miał coś tam 20 minut, pół godziny. Świetnie się obejrzał. Odniosłem się tam do wszystkich zarzutów. Mógłbym zrobić dzisiaj to samo. Oczywiście wiązałoby się to ze zgłoszeniem, odwoływaniem się i tak dalej. Natomiast pamiętam mniej więcej, co wtedy powiedziałem. Otóż Rado został oskarżony przez pana Jacka o to, że napadł, o to, że wtargnął do mieszkania, o to, że usiłował przedłużeniem ręki, wiadomo czego, nożem, bo ja mogę mówić pewne rzeczy, więc nie muszę tutaj się tak bardzo cenzurować, bo mi aż tak bardzo nie zależy na monetyzacji, tym bardziej, że mój kanał jeszcze jej do końca nie ma, więc spokojnie. I że zniszczył drzwi, że dobrze, że tam był mężczyzna w tym mieszkaniu. Rado uciekł jeszcze zanim przyjechała policja. Przedstawiam wam to oczywiście skrótowo, bo ja teraz tak jadę z głowy, ale mniej więcej tak to było przedstawione. Wstrząsająca historia. Na kolejnych live'ach dowiedzieliśmy się między innymi, że zostało przetłumaczone jakieś nagranie. W sumie to do dzisiaj nie wiem, czy policjanta z Glasgow, gdzie pan Jacek starał się to tak przetłumaczyć. Nawet tam mówił, że rozmawiał z native'ami, on tam tłumaczył, co to tam grozi Rado i tak dalej, że dzwonili do pewnej kobiety, bo to miała być napaść na kobietę, do czego zaraz wrócimy. I on dostał to nagranie, dowiedział się, że może je opublikować i zrobił wokół tego cały show. W sumie to pamiętam tyle, że nagrał się ktoś na sekretarkę, kto nawet nie do Jacka dzwonił, tylko do tej kobiety. I to nagranie z sekretarki stało się przedmiotem właściwie całego live'a przez, nie wiem, godzinę, czy może mniej, ale słuchaliśmy, jak to Jacek to nagranie tłumaczy i że to miało być o właśnie tym aresztowaniu i tak dalej. A jak to tam było, to jak sobie to odnajdziecie, to możecie sobie tego posłuchać. Natomiast no, Jacek zaprzęgnął do tego, nie wiem, chyba nawet parę osób, bo tam starał się zrozumieć. Odsłuchiwaliśmy to parę razy, żeby wszyscy mogli sobie to zatrzymać, odsłuchać i tak dalej. No trochę taki śmiech na sali. Jednak wiecie, co w tym wszystkim stanowiło największy śmiech na sali i można powiedzieć, że był to element humorystyczny całej tej tragicznej sytuacji, w której człowiek został już oskarżony jeszcze w momencie, kiedy pozostawał niewinny i z tego, co mówi Rado, pokazał dokumenty.
Pozostaje niewinny do dzisiaj. Jasne, nie pokazał dokumentu całego do kamery, bo pewnie mógłby sobie narobić też z tego powodu jakieś tam kłopotów, tam są dane i tak dalej. Ale przeczytał uzasadnienie wyroku. Jak twierdzi Rado, prawomocnego. Nie mamy też zresztą powodu, żeby mu nie wierzyć. Ale najśmieszniejsze w tym wszystkim było to, że chyba jeszcze w momencie, kiedy trwał ten pierwszy live, ten pierwszy, w ogóle pierwszy, z kilku tam chyba było ich 6 albo 7, wszystkie moje omówienia tych live'ów obejrzały się super. To powiem wam, że Rado w tym momencie się odpalił na live i zaczął opowiadać, że Jacek opowiada bzdury. Zaraz wróć, bo to było tak. Jacek robił live'a, że Rado tam zwiał, wiecie, przedłużenie ręki, kuje muje dzikie węże i tak dalej. No i tam sobie tam wesoło, śmiało, z taką miną groźną oskarżał Rado. Natomiast jak już prawie skończył, to za chwilę Rado się odpalił na live'ie i powiedział, że to wszystko to są opowieści z mchu i paproci, tylko powiedział to dużo bardziej, bardziej wulgarnie. Słuchajcie, wycofuję to wulgarnie, bo mogłoby się okazać, że tam aż tak wulgarnie nie było. Ale na pewno było bardzo, bardzo emocjonalnie. Bo Jacek to miał taką groźną minę, wiecie, taką jak kot robiący coś tam na puszczy. To taki przekaz jest z zagadką. Jak nie wiecie, co kot robi na puszczy, to się nie domyślicie. I powiem wam, że ja prawnikiem nie jestem, ale tak na moje oko, gdyby Rado tak naodpierdalał, jak to Jacek powiedział, z tym przedłużeniem ręki, wtargnięciem, grożeniem i tak dalej, tam cholera wie co jeszcze. Tam tylko brakowało, żeby, wiecie, w pasie pewnym wpadł tam i zrobił boom. To dopełniłoby w ogóle całej historii. To Rado odpala live'a i w tym momencie jeszcze odpowiada. Na kolejny live Rado odpowiedział tak, że wyjechał w ogóle ze Szkocji na wycieczkę. No to pamiętam do dzisiaj. W międzyczasie to chyba nawet w Polsce był, z tego co pamiętam, jak się te sprawy toczyły. W związku z czym ja cały czas powtarzałem. My nie wiemy, co się stało. Coś się wydarzyło. Ale nie wiemy co i na pewno nie było to tak grube, jak opowiada Jacek. Następnie był taki live, godzina 9 minut 49 sekund, pod tytułem, cytuję, Rado był aresztowany w Glasgow, fakty, news z JTO Live.
I tutaj jest Rado przedstawiony. Rado był aresztowany w Glasgow z kajdankami. Na miniaturce był taki napis i tam przedstawienie wizerunku Rado ze zdjęcia, gdzie ciekawe jest, no bo przy takim live'ie, przy takim przedstawieniu zarówno na tym pierwszym live'ie, jak i drugim, to Rado może mógłby się domagać ochrony swoich praw autorskich, skoro zostaje przedstawiony w takim kontekście. Może coś, nie wiem, może będzie, może nie będzie domagał się nie tylko praw autorskich, ale także ochrony swoich dóbr osobistych i innych rzeczy, nie wiem. Nie mam pojęcia, no ale jak ktoś pomawia, to ktoś inny ma prawo domagać się swoich praw. I wiecie, ja bym mógł nawet w to wszystko uwierzyć bezkrytycznie. Tam było pokazane drzwi, które Rado tak bardzo uszkodził niby, one były tak powiedzmy, nie wiem, uszkodzone może, ale bardziej odrapane. No Rado taki mocarz wszedł do mieszkania razem z drzwiami. No wiecie, jak Rado wygląda. Jak nie wiecie, to postaram się w miniaturce wziąć sobie od niego jeden shot i będzie to w miniaturce, żebyście widzieli zdjęcie tego mocarza, który wchodzi do mieszkania razem z drzwiami i jest w stanie jednocześnie zaatakować kobietę, a potem niczym Superman po prostu niemal w tej samej chwili uciec przed policją. To w ogóle historia nie z tej ziemi. No Commandos, Navy Seal, Marine i jeszcze ktoś tam. Z tego Rado jest, prawda? Ninja w ogóle. Jakiś Kung Fu Master. Chciałoby się rzec. No i właśnie takie są live'y na JTO, a w międzyczasie, bo przecież Jacek to jest obrońca moralności wszelakiej, a już w ogóle kobiet, które ulegają przemocy, to znaczy on ma pewnych bohaterów, którzy ja wiem u niego, nie będę mówił których, przyznawali się do bicia swojej partnerki. Jeden z tych panów już z Jackiem nie nagrywa, gdyż jak wytrzeźwiał, to widocznie zobaczył, jak wygląda. To wtedy było, że bił swoją partnerkę, ale mimo to powstawały z nim vlogi. Ale to mniejsza już o to, zostawmy ten temat. Więc no, Jacek uznał, że musi pomóc pewnej pani. Pojechał więc do Glasgow. W sumie to nie wiadomo, po co pojechał, bo dlatego, że to było tak, że ta pani zrobiła zgłoszenie, a on tam pojechał i powiedział, znam sprawę. Powiedział w sumie to, co zostało mu przekazane przez tę panią. Więc Policja mogła mu powiedzieć, ale my to już wiemy, a pan tu jest zupełnie niepotrzebny. Do tego jeszcze Liwka miała pojechać do Glasgow, ta praworządna Liwka, która tam z policją to nic, zupełnie nic nie chce mieć wspólnego, ale jak trzeba by było pojechać, to by pojechała. Czy ostatecznie była, czy nie była, to nie wiem, ale wiem, że tak to właśnie wyglądało. Wróć! W sumie to nie wiem, co Jacek tam powiedział tak naprawdę, bo to wynikało tylko z tego, co on mówił na tych live'ach wielokrotnych, również z zagranicy, gdyż tam powiedział, że on pojechał, powiedział, że Rado będzie miał problem i wspomniałem o drzwiach. I teraz, żeby nie było, ja tak pamiętam, że te drzwi to były pokazane na pierwszym, maksymalnie na drugim live'ie, ale one były pokazane na przestrzeni tych live'ów, więc żeby nie było teraz, że ja mówię, a czegoś takiego nie było, bo coś było na live'ie numer 6, a potem się okazuje, że to było na live'ie numer 5 i jakby nie ma to znaczenia. Nie, to ma znaczenie, dlatego że główny przekaz mojego vloga jest taki, że Rado został pomówiony o rzeczy, których nie popełnił i dlatego powstały te vlogi, a potem jeszcze parę innych, bo już siłą rozpędu powstawały następne. Natomiast ten vlog za jedno na pewno nie będzie zgłoszony za naruszenie praw autorskich. Więc to tak jakby ktoś ukradł mi rower, ja bym zrobił zgłoszenie, że ukradziono mi rower, po czym przyjechałby ktoś z innego kraju i powiedział, że ukradziono mi rower. To policja by zapytała, no dobrze, ale po co pan nam to mówi? Sprawa stała się wielowątkowa do tego stopnia, że nawet Jacek potrafił analizować, dlaczego Rado ma, nie wiem, obandażowaną rękę w ten czy w ten sposób, a dlaczego czegoś tam nie mówi. Liwka jeszcze twierdziła, że ma na niego jakieś tam haki, w sensie na Rado, nie na Jacka, bo na Jacka to pewnie żadnych nie ma. To też się <laughs> może kiedyś dowiemy, dlatego że słuchajcie, w momencie, kiedy Jacek jest tak skonfliktowany z Asem, żeby nie było, ja nie pochwalam tego, co robi As, a zwłaszcza w momencie, kiedy jest, wiecie, taka sytuacja jak teraz, kiedy on mówi, że on już zamyka JTO, już w ogóle koniec. A nagle się okazuje, że to JTO tam działa, miało być do końca roku, do końca wakacji, następnego roku, teraz wakacje minęły, a w ogóle to miało być jeszcze wcześniej. I tak trwa AS, i trwa JTO, i trwać będzie w najlepsze do momentu, aż któremuś z panów zapewne nie znudzi się prowadzenie kanału.
Ale wracamy sobie do Rado. To znaczy nie wiem, czy dokończyłem ten wątek, teraz już tak się zagalopowałem, ale chodzi o to, że od momentu, od kiedy dowiedziałem się, że Liwka tak zupełnie na luzie kontaktowała się z Asem, to by mnie nawet te haki na Jacka nie zdziwiły zupełnie wcale. No w każdym razie, jak już wspomniałem, sprawa Rado była wielowątkowa, bo kiedy zgłosiła się ta osoba, ta kobieta, celowo unikam określenia pani do Jacka, ale kobieta, to okazało się, że wcześniej używałem takiego grzecznościowego określenia pani, ale uwierzcie, żadna pani to nie jest. Zaczęła też pisać w jakiś dziwny, w ogóle dla mnie niezrozumiały sposób do Mareckiego. Marecki pokazał jej wiadomości do samego Mareckiego, a także chyba tam też było to, co pisała do Jacka. To się można za głowę złapać, słuchajcie. To były wiadomości o treści PDF. I to, co ukazało się na kanale Mareckiego, to było raz, kiedy Marecki pokazał coś, co okazało się rzeczywiście, że tak było i na coś ma pokrycie, a nie tylko pieprzenie w bambus, bo do tej pory oprócz tej jednej sprawy to wszystko, co Marecki pokazał, to okazuje się, że Marecki mówi, ale niczego nie pokazał. Pokazał tylko jedno zdjęcie z Warszawy, które okazało się, że ja też mogę sobie takie zdjęcie zrobić w momencie, kiedy rzekomo był na gali Fame MMA z Testowironem. To mi czołg jedzie, jak on tam był. Ale mniejsza o to. Jacek na kanale Moim Zdaniem, bo nie wiem, czy wiecie, taki kanał powstał, kto jeszcze go pamięta, to gratulacje, bo ten kanał właściwie już nie działa. Na jednym z live'ów odniósł się, że on się od tej pani odcina. Że rzeczywiście ona pisała SMS-y o takiej treści PDF i ona ma coś z głową i on z nią nie chce mieć nic wspólnego. Nie dziwię się. Temat ucichł. W pewnym momencie Rado nagrał jeszcze jednego vloga krótkiego, w którym powiedział, że sprawy już nie ma i sprawa ucichła. Niemniej w ostatnim czasie Jacek tam na swoich live'ach straszył pod komunikatami również partnerkę Rado Alinę, że ona tam zrozumie, że to nie koniec sprawy i tak dalej.
I tak sobie to trwało, aż do, no jeszcze do dziś, kiedy to nagrywam. Za parę minut będzie można powiedzieć, że to już jutro. Jacek jeszcze mówił, że Rado ma zakaz zbliżania się do tej kobiety. Czy tak było, czy nie było, nie wiem, ale sam Rado nagrywał, że ta kobieta go gdzieś w miejscu jego pracy, albo nieopodal na tyle, żeby go spotkać, no że chowa się gdzieś w krzakach i podobno drze papę. Tak to pamiętam, jeżeli coś pomyliłem, to poprawcie mnie, ale tak to pamiętam, że tak to było. I Rado nawet przyznał się, że dostał grzywnę. Otóż grzywnę dostał za to, że pojechał do tej pani i tam jej powiedział w wulgarny, powiedziałem pani? No tak. Do tej kobiety i powiedział jej w wulgarny sposób, co o tym wszystkim myśli, krzycząc, wyrażając się nader wulgarnie. I tak oto sprawa, zdaje się, się zakończyła już. Znaczy w sensie sprawa sądowa się zakończyła, tylko że jeszcze może drama się nie zakończyła, bo może jeszcze Jacek pojedzie do Sądu Najwyższego w Glasgow, czy tam gdziekolwiek, nawet nie wiem, czy w Glasgow, tam w Szkocji takim, w Glasgow to pewnie nie, ale w całej Szkocji taki mają, nie wiem, może do Strasburga napisze w imieniu świadka, który nawet nie był świadkiem tego zdarzenia, ale chciałby, żeby sprawa się jeszcze toczyła, ponieważ Rado miał być, jak to Jacek ujął, wzięty pod pręgierz publiczny. No to pod pręgierz publiczny był wzięty, tyle tylko, że żadnego wyroku wtedy jeszcze nie było. A Rado ulicy nie zamiatał. A wiecie, kto zamiatał? Puszczam oczko. Nie umiem puszczać oczka, ale niech to będzie pod komunikat dla kumatych. Też umie robić podkomunikaty. To nawet nie jest podkomunikat, ale niech tak będzie. I nawet nie chodzi o to, czy Rado zamiatał, czy nie. Dla kumatych to mówię, bo może ktoś się czepi, bo może w jakiejś sprawie symbolicznie powiedzmy zamiatał. To będzie taki symbol, bo zamiatać ulicę pewnie mu się zdarzyło, tak dosłownie. Natomiast zarzuty zrobił mu facet, który ulicę zamiatał później za swoje przewiny, do czego zresztą się przyznaje, a też by nie musiał, więc też nie wiem, czemu służyło pochwalenie się tym w internecie. Chyba tylko temu, żeby się pochwalić, że teraz już jest, nie wiem, git, bo kiedyś to nawet Nawet grypsował. No teraz już nie grypsuje, bo już nie jest kolegą z Hackmentem, więc już nie. I tak macie pewien ogląd sytuacji na temat tego, co Jacek potrafił zrobić. Pewnie mielibyście lepszy, gdyby ten vlog pierwszy był dostępny, ale spokojnie, jak trzeba będzie pokazać, albo będziecie chcieli moje vlogi, bo Jacek powie, że on nigdy nic takiego nie powiedział, a ja nie komentowałem, albo w magiczny sposób znikną te jego live'y, bo tak się może wydarzyć, to spokojnie, ja tego pierwszego nie mam zabezpieczonego, owszem, ale mam te kilka innych, gdzie Jacek się powtarza w tych tematach, także myślę, że spokojnie mógłbym tutaj to w przestrzeni internetowej również dla Was udowodnić, że Jacek tak mówił o tym przedłużeniu ręki, o tej napaści. To wszystko było mówione niemal jak pewnik, że są dowody. Zresztą po co miałby pisać Jacek coś w stylu, że czy Rado dał nogę z Glasgow i tak dalej. No w pewnym momencie dał, gdyż uznał, że trzeba ze swoją życiową partnerką pojechać sobie na wycieczkę i zrobić urlop. No to owszem, ale tak może robić każdy wolny człowiek, jakim Rado cały czas pozostaje. Także to chyba tyle. Powiedziałem, że nagram, jak Rado pokaże papier, pokazał, przeczytał tłumaczenie. Ja uznaję, że tak było, bo nie mam powodu, żeby twierdzić inaczej. Zostawcie komentarz. Miejmy nadzieję, że ten vlog będzie miał bardzo dużo wyświetleń, że dotrze do bardzo wielu osób. A no, te prawa autorskie, panie Jacku, to teraz może pan o prawa autorskie sobie zgłaszać. Cześć, trzymajcie się i do następnego razu.